Jak działa na nas silny stres? Są dwa rodzaje stresu. Tak, jest stres krótkotrwały i długotrwały. Co prawda więcej takich kategorii można by rozróżnić, ale na potrzebę tego wykładu weźmiemy te dwa. Silny stres, on jest zazwyczaj krótkotrwały i podczas tego stresu wytwarza się najczęściej adrenalina i kortyzol. Adrenalina najpierw, ona jest najbardziej takim hormonem trochę agresji, trochę właśnie działania, a kortyzol jest troszeczkę takim bardziej długotrwałym hormonem, który się wydziela później. Najpierw zazwyczaj adrenalina, może trochę kortyzolu, a potem kortyzol jest przez długi okres się wytwarza. I jak właśnie, tutaj pocimy się, drżą nam ręce, możemy mieć nawet jakiś problem z jakąś tam trochę pamięcią krótkotrwałą. Bardzo ważne przy bardzo silnym stresie, tutaj jak to jest napisane, że kora mózgowa się wyłącza i nawet może się zawiązać pole widzenia i wyłączyć się nam kolor. Możemy widzieć w czarno-białym, to podczas bardzo silnego impulsu stresującego. I taka ciekawostka, pewnie nie wiem, czy panie akurat miały taką sytuację, ale pewnie ktoś z otoczenia miał, że był jakiś silny czynnik stresujący, a ktoś na przykład, nie wiem, jechał na kogoś samochód, a ten ktoś stał wryty i nie potrafił nic zrobić. Kojarzą panie w ogóle taką sytuację kiedyś albo coś w tym stylu?
Szok taki po prostu.
To jest właśnie ten czynnik, że kora mózgowa się wyłącza, nie ma podejmowania jakichś decyzji, jest decyzja, włącza się to wtedy móżdżek, gadzi mózg tak zwany, i on podejmuje decyzję, ucieczka albo walka. I tutaj coś najprawdopodobniej właśnie nie zagrało, w ogóle się ta decyzyjność wyłączyła właśnie pod wpływem tego stresu. Jeśli chodzi o stan uciekaj albo walcz, jeszcze o tym będzie troszeczkę mowa. Teraz powiemy o jak działa długotrwały stres. Długotrwały stres jest związany bardziej już powiedzmy z życiem. Coś, praca zła, sąsiadka, która mieszka z nami 5 lat i ciągle te kotlety schabowe codziennie tłucze na przykład i tak dalej, i tak dalej.
No, albo ktoś w strefach musi do mieszkania.
Tak, tak.
Zakłóca spokój.
Mnóstwo możliwości jest, żeby się zestresować długotrwale. Może nawet jest to niemożliwe, żeby się teraz nie stresować, że te czynniki jednak one są tak wymyślne w naszych czasach, że nawet jeżeli człowiek opanuje opanowanie, znaczy niestresowanie się w wielu różnych momentach, to zawsze pojawi się nowy, na który nie jesteśmy przygotowani i nas podejdzie. Tak po prostu jest.
I to jest ten długotrwały stres jest dla nas bardzo szkodliwy. Zwyczajnie stres krótkotrwały, on jest dla nas bardzo korzystny, ponieważ on właśnie sprawia, że idziemy działać. Jeżeli coś na nas jedzie, jeżeli się ta kora, ten móżdżek nie wyłączy całkowicie, to najprawdopodobniej uskoczymy temu przed tym pojazdem. Jeżeli idziemy po czymś stromym, jak jest wysoko, właśnie ten silny stres i ten strach przed upadkiem nas chroni, żeby nie spaść. Są ludzie, znowu ciekawostka, którzy właśnie mają ten strach wyłączony poprzez uszkodzenie mózgu. Oni często nie dożywają starości. Po prostu nie wiedzą, że mogą spaść, nie wiedzą, że mogą zginąć i tak dalej, i tak dalej. Nie boją się, po prostu się nie boją. Włożyć rękę w ogień nie ma problemu, dopóki nie boli, to nie ma problemu. My wiemy, że będzie nas bolało, oni nie, no bo się nie boją. I ten stan długotrwały właśnie, jak on na nas działa długo, on sprawia, że powstają u nas pewne nerwice i powstają choroby psychosomatyczne. Właśnie on. Taka ciekawostka właśnie odnośnie tych chorób psychosomatycznych. Niekoniecznie one muszą być związane z samą psychologią, psychiką naszą. Gdy się kortyzol wytwarza przez dłuższy okres, to jest hormon. On pobudza różne, różne rzeczy w naszym organizmie i na przykład kortyzol jest przez nadnercza produkowany, z tego, o ile dobrze kojarzę, i one ciągle produkują ten hormon. Ten hormon na coś działa, na przykład na zwiększenie cukru we krwi i jakiś metabolizm i tak dalej, i tak dalej. I kortyzol jest jednym z czynników, który powoduje na przykład otyłość brzuszną. Bo właśnie ten cukier krąży, jest tam jeszcze kilka innych rzeczy, jest trochę mniej wydajnych. Osłabia i nasz układ odpornościowy na przykład. Tak więc sama jedna rzecz, nawet bez tej psychologii, czyli tego, że my się tym przejmujemy, sam organizm pod wpływem silnego stresu sam zaczyna się rozregulowywać.